Cześć, dzień dobry, jest siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w pierwszej księdze Samuela w rozdziale piętnastym. To jest już końcówka panowania Saula. I mamy tutaj święta wojna przeciw Amalekitom. Saul odrzucony przez Jahwe. Saul na próżno błaga o przebaczenie. Śmierć Agaga i odejście Samuela. Na tym się będzie kończył rozdział piętnasty. Czytamy. Pierwsza Księga Samuela, rozdział piętnasty. Potem rzekł Samuel do Saula: To mnie posłał Pan, aby cię namaścić na króla nad swoim ludem, nad Izraelem. Posłuchaj więc teraz słów Pana. Tak mówi Pan zastępów: Ukażę Amaleka za to, co uczynił Izraelowi, bo stanął przeciw niemu na drodze, gdy szedł on z Egiptu. Dlatego teraz idź, pobijesz Amaleka i obłożysz klątwą wszystko, co jest jego własnością. Nie lituj się nad nim, lecz zabijaj tak mężczyzn, jak i kobiety, młodzież i dzieci, woły i owce, wielbłądy i osły. Saul zwołał wtedy lud i dokonał jego przeglądu w Telam dwustu tysięcy piechoty oraz dziesięciu tysięcy spośród pokolenia Judy. Saul dotarł do stolicy Amalekitów i urządził zasadzkę w dolinie. Zawiadomił tymczasem Kenitów: Wyjdźcie, oddalcie się i wycofajcie spośród Amalekitów, abym was nie wytracił razem z nimi. Okazaliście bowiem życzliwość wszystkim Izraelitom, gdy wychodzili z Egiptu. W ten sposób Kenici opuścili Amalekitów. Saul pobił Amalekitów od Hawila w stronę Szur, leżącego naprzeciw Egiptu. Pochwycił też żywcem Agaga, króla Amalekitów, i obłożył klątwą cały lud, wytępiwszy go ostrzem miecza. Saul i lud ulitowali się jednak nad Agagiem i nad dobytkiem, trzodą i bydłem, nad zwierzętami dwuroż-, dwurocznymi, nad odchowanymi barankami i nad wszystkim, co było lepszego. Nie chciano tego wytępić wskutek obłożenia klątwą. Cały zaś dobytek, nie posiadający żadnej wartości, poddał klątwie.
Pan tymczasem skierował do Samuela takie słowa. Żałuję tego, że Saula ustanowiłem królem, gdyż ode mnie odstąpił i nie wypełnił, nie wypełniał moich przykazań. Smuciło to Samuela, dlatego całą noc modlił się do Pana. I wstał Samuel, aby rano spotkać się z Saulem. Zawiadomiono jednak Samuela. Saul przybył do Karmelu i tam właśnie postawił sobie pomnik zwycięstwa, a udając się z powrotem wstąpił do Gilgal. Samuel udał się do Saula i rzekł do niego Saul: Niech cię Pan błogosławi. Rozkaz Pana wykonałem. A Samuel powiedział: Co za beczenie drobnego bydła w moich uszach i co za ryk większego bydła ja słyszę? Odpowiedział Saul: Przygnano je od Amalekitów. Lud bowiem zlitował się nad najlepszymi owcami i większym bydłem, aby złożyć z nich ofiary Panu, Bogu Twemu, a to, co pozostało, wytępiliśmy. Samuel odpowiedział Saulowi: Dosyć. Powiem ci, co rzekł do mnie Pan tej nocy. Odrzekł: Mów. I sam i mówił Samuel: Czy to nie jest prawdą, że choć byłeś mały we własnych oczach, to jednak ty właśnie stałeś się głową pokoleń izraelskich? Pan bowiem namaścił cię na króla izraelskiego. Pan wysłał cię w drogę i nakazał: obłożysz klątwą tych występnych Amalekitów. Będziesz z nimi walczył, aż, aż ich zniszczysz. Czemu więc nie posłuchałeś głosu Pana? Rzuciłeś się na łup, popełniłeś więc to, co złe w oczach Pana. Saul odpowiedział Samuelowi: Posłuchałem głosu Pana, szedłem drogą, którą mnie posłał Pan. Przyprowadziłem Agaga, króla Amalekitów, a Amalekitów obłożyłem klątwą. Lud zaś zabrał ze zdobyczy drobne i większe bydło, aby je w Gilgal ofiarować Panu Bogu Twemu, jako pierwociny rzeczy obłożonych klątwą. Samuel odrzekł: Czyż milsze są Panu całopalenia i ofiary krwawe od posłuszeństwa głosowi Pana? Właśnie lepsze jest posłuszeństwo od ofiary, uległość od tłuszczu baranów, bo opór jest jak grzech wróżbiarstwa, a krnąbrność jak złość bałwochwalstwa. Ponieważ wzgardziłeś nakazem Pana, odrzucił cię On jako króla.
Saul odrzekł na to Samuelowi: <clears throat> popełniłem grzech, przekroczyłem nakaz Pana i twoje wskazania. Bałem się bowiem ludu i usłuchałem jego głosu. Ty jednak daruj moją winę i chodź ze mną, ażebym oddał pokłon Panu. Na to Samuel odrzekł Saulowi: nie pójdę z tobą, gdyż odrzuciłeś prawo Pana. Dlatego też odrzucił cię Pan. Nie będziesz już królem nad Izraelem. Kiedy Samuel odwrócił się, by odejść, Saul chwycił kraj jego płaszcza tak, że go rozdarł. Wtedy rzekł do niego Samuel: Pan odebrał ci dziś królestwo izraelskie, a powierzył je komu innemu, lepszemu od ciebie. Chwała Izraela nie kłamie i nie żałuje, gdyż to nie człowiek, aby żałował. Odpowiedział Saul: zgrzeszyłem, bądź jednak łaskaw teraz uszanować mnie wobec starszyzny mego ludu i wobec Izraela. Wróć ze mną, abym oddał pokłon Panu Bogu Twemu. Wrócił Samuel i szedł za Saulem. Saul oddał pokłon Panu. Samuel dał potem rozkaz: przyprowadźcie do mnie króla Amalekitów Agaga. Agag zbliżył się do niego chwiejnym krokiem i rzekł: naprawdę znikła u mnie gorycz śmierci. Samuel jednak powiedział: jak mieczem swym czyniłeś bezdzietnymi kobiety, tak też niech będzie bezdzietna wśród kobiet twoja matka. I Samuel kazał stracić Agaga przed Panem w Gilgal. Następnie udał się Samuel do Rama, a Saul wrócił do swej posiadłości w Gibea Saulowym. Odtąd już Samuel nie zobaczył Saula aż do chwili swej śmierci. Smucił się jednak, iż Pan pożałował tego, że Saula uczynił królem nad Izraelem. Taki to mamy ten rozdział piętnasty. W tym rozdziale nic nie wiadomo o pierwszym odrzuceniu Saula, co było w rozdziale trzynastym. I potępia się tylko jego, a nie samą instytucję królestwa. Podkreśla się tu jednak, Opozycję nieodłącznie związaną z monarchią izraelską, między świecką polityką a wymaganiami Jahwe. Opozycja, która znajdzie wyraz w walce proroków z królami. Tutaj Samuela z Saulem, później Eliasza z Achabem, Izajasza z Ezechiaszem, Jeremiasza z Sedecjaszem. Czyli to jest taki, taki wstęp do tych konfliktów proroków z królami. E, Saul i lud nie wykonali nakazu klątwy wymagającej zguby wszystkiego, co żyje. Postąpili jednak w ten sposób nie po to, by zabrać Jahwe najlepszy łup, ale by go złożyć w ofierze. Saul działał w dobrej wierze i w tym jest dramat. Jego wina polega na tym, że aby przypodobać się ludowi, zgodził się na inny sposób uczczenia Boga. Saul szukał kompromisu między Bogiem, którego wy, który go wybrał, a ludem, który go obwołał królem. I, uzn- i uznał. Nie opowiedział się wyłącznie za Jahwe. I to była zguba Saula. No dobra. To tyle na teraz. Z Panem Bogiem. Cześć.